Aby lepiej zrozumieć, o czym jest ta wystawa, dlaczego powstała, jaka była jej geneza, każda z pań przygotowała kilka słów od siebie ze względu na zainteresowania naukowe przede wszystkim. Patrycjo, oddaję Ci głos.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie za możliwość tutaj wystąpienia. No nie ukrywam, że tutaj pierwsza koncepcja i pierwsza myśl, żeby zająć się polską modą, modą w PRL, pojawiła się w głowie szanownej pani prezes. Ja jak najbardziej tutaj z tym pomysłem szybko się zaprzyjaźniłam, bardzo mi się on spodobał z wielu względów. Przede wszystkim dlatego, że jest to obszar zarówno kultury, sztuki, jak i przemysłu, bo rzeczywiście tutaj możemy modę interpretować wielowątkowo, zdominowany przez kobiety. Ponadto no, jest to bardzo temat wdzięczny wizualnie. Tutaj chcieliśmy, aby te elementy wizualne, czyli zdjęcia, ryciny, które zostały w wystawie wykorzystane, grały te pierwsze skrzypce i mam nadzieję, że to rzeczywiście nam się udało.
Pani profesor, Instytut Studiów Kobiecych ma nie tylko badać historię kobiet, ale też zajmować się w ogóle problematyką dotyczącą kobiet w historii między innymi, czy we współczesności i upowszechniać tę wiedzę. Dlatego też jesteśmy w takim nieprzypadkowym, ogólnodostępnym miejscu.
Tak, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w moich badaniach naukowych historia kobiet zajmuje dosyć ważne miejsce. Ja oczywiście zajmuję się również innymi obszarami dotyczącymi chociażby historii regionalnej czy naszego dziedzictwa, zabytków, ale także właśnie historii kobiet. Ja myślę, że po pierwsze my jako naukowcy, nauczyciele akademiccy prowadzimy badania naukowe, upowszechniamy i popularyzujemy nasze dokonania poza społecznością akademicką. I właśnie celem wystaw czy takich inicjatyw, paneli dyskusyjnych jest właśnie popularyzowanie naszych badań naukowych, ponieważ historia XX wieku to również historia mody, historia PRL-u to również historia mody. I w tym przypadku połączyliśmy takie obszary dotyczące upowszechniania historii Polski Ludowej, jakby pokazywania jej z innej perspektywy poprzez właśnie inicjatywę wystawową i miejsce kobiet w tych czasach poprzez przestrzeń mody.
Jest oczywiście o modzie, jest o kobietach, ale bardzo ważnym wątkiem jest w tej wystawie również prasa. A o roli prasy w upowszechnianiu mody, historii kobiet wie najwięcej ze względu na zainteresowania naukowe dr Justyna Zajko-Czochańska.
Moda była od zawsze w kręgu zainteresowań kobiet i nie inaczej było w okresie Polski Ludowej. Inspiracji modowych, trendów najnowszych, ale też wskazówek i porad w zakresie mody kobiety szukały właśnie w prasie. Pierwszym takim tytułem prasowym, którego nie można pominąć przy omawianiu i w ogóle mówieniu o modzie, był Przekrój. Przekrój było to czasopismo, które było oknem na świat zachodniej kultury i nie inaczej było w przypadku mody. Prezentowana też tutaj na wystawie Barbara Hoff była twórcą rubryki modowej, jednej właśnie z najbardziej popularnych, jeżeli chodzi o czasopisma kobiece. Barbara Hoff prezentowała i uczyła tym samym tysiące Polek, jak ubierać się modnie w tej szarej rzeczywistości Polski Ludowej. I to była taka pierwsza chyba kobieta dziennikarka, która włożyła ogromny wkład w poczucie takiej estetyki kobiet.
Mówiłam już o tym, że doktor Anna Snarska jest z nami ze względu na zaangażowanie w pracę Instytutu Studiów Kobiecych. Mówiłyśmy o tym, że jest związana jako doktor biologii także z Wydziałem Biologii, ale nie mówiłyśmy, że jest również wicedyrektorem czwartego Liceum Ogólnokształcącego, więc ten wątek edukacji i upowszechniania wiedzy jest też jej bliski.
Tak, dziękuję serdecznie za zaproszenie. Jesteśmy tu już po raz kolejny i towarzyszymy wszystkim inicjatywom, które organizowane są przez Instytut Studiów Kobiecych. Szanowni Państwo, wszyscy wiemy, że współczesna edukacja nie może opierać się tylko na tym, co realizowane jest w salach lekcyjnych. Powinna łączyć to, co dzieje się w klasach, ze środowiskiem zewnętrznym. Uczniowie naszej szkoły wychodzą cyklicznie na wykłady, ćwiczenia, prelekcje, dni otwarte, wystawy organizowane przez uczelnie naszego miasta, a także przez bardzo ciekawe inicjatywy organizowane przez Instytut Studiów Kobiecych. Ekspozycje historyczne wzbogacają i uzupełniają treści, które realizowane są na zajęciach lekcyjnych. Profesjonalne i ciekawe ujęcie tematów historycznych opatrzone obrazem rozbudza zainteresowania uczniów, wyzwala emocje. Uczniowie odkrywają w sobie pasję, no i przede wszystkim nie są znudzeni taką szkolną rutyną.
Ja osobiście tę wystawę obejrzałam już 4 razy, przeliczyłam dzisiaj. Widziałam przepiękną torebkę na zdjęciu, jedną, którą chciałabym bardzo mieć.
Bo ja tak mam przed oczami gazetę Kobieta i życie, jej okładkę i czuję ten papier śliski.
Ta moda również była przejawem obyczaju czy zmian ideowych, które następowały w tamtym okresie.
To nie było tak, że można było sobie zajść, wybrać i już. Więc jeżeli ktoś chciał coś sobie modnego mieć i nie wydać na to dużo pieniędzy na krawcową, musiał nauczyć się szyć.
I się okazało, że ona jeszcze do niedawna ma zachowane numery Burd z lat 70. czy 80., a Burda miała to do siebie, że ona promowała takie bardzo, bardzo klasyczne wzory. Czyli spódnicę, którą można było uszyć w 78 roku, zwykłą, prostą, do dziś kobiety chodzą w tych samych krojach.
Natomiast chciałam powiedzieć o Barbarze Hoff, bo tutaj pani wymieniła. Ja pamiętam to z czasów mojej młodości. Barbara Hoff nie tylko była projektantką, ale ona w ogóle stworzyła własną kolekcję i swoje zjawisko modowe, które się nazywało Hoffland. I wydarzenie, które było w Domach Centrum w Warszawie. I pamiętam, co wtedy się działo, bo to była rewolucja w ogóle w modzie.
Bardzo dziękuję, bardzo się cieszę, że uruchomiliśmy te wspomnienia związane z modą i z historią. Na zakończenie dodam jeszcze, że wystawa została dofinansowana z budżetu państwa w ramach programu Ministra Edukacji i Nauki pod nazwą Społeczna Odpowiedzialność Nauki oraz oczywiście ze środków województwa podlaskiego. Zapraszam Państwa do obejrzenia wystawy, do zadawania pytań. Dziękuję i do zobaczenia.